Okej, nagrywamy. Tak. Będziemy może, potrzebuję poszukać sobie sukienki jakiejś na komunię. Haniusia robi zakupy. Aż muszę podejść bliżej.
Następny
Stroik. Haniusia pierwsza.
I don't like it.
Nie lubisz? No, that's okay, nie musisz lubić. Nie, ta jest super. W ogóle bardzo mi się podobają te kolory. Fałdki jak są jakieś. Nie wiem, o co w tym chodzi do końca. Szybka zmiana planów. Cześć, cześć kochani, witam Was w weekendowym vlogu. Dzisiaj wrzuciłam mój dzwoneczek. Dzisiaj wrzuciłam vloga i taki bez inspiracji napisałam, bo nie to, że nie ma inspiracji do nagrywania, tylko ostatnio tak sobie myślę, że jak będę nagrywać vlogi, no to tak z jednej strony oczywiście dla mnie, próbuję rozłożyć ten dzwoneczek, ale nie wiem, czy dam radę, czy to się wykręci. Wykręca się. Bo tutaj mam taki dzwoneczek, on przyszedł z naszym domem, także już jakiś czas wisi u nas w garażu i właśnie próbuję go rozmontować. On nie jest dużo warty. Właśnie sprawdziłam na Google'u. Fajna rzecz, jeżeli nie znacie Google dobrze, to możecie wejść na Google, tam gdzie jest telefonem, zrobić zdjęcie i pokażą się Wam podobne przedmioty. Czyli znalazłam taki sam dzwoneczek jak mój, ktoś go sprzedaje za $30. Ale moja myśl już dawno była, że kiedyś przemaluję sobie ten dzwoneczek, wyczyszczę i przemaluję i pójdzie do środka do domu. Sorry, tak nie widać mnie za dobrze. W ogóle macie super view. Z tyłu jest nasz garaż. Hania nas namówiła na przejażdżkę rowerową. Powiedz, Hania, cześć.
Bingo!
Bingo.
That's very dog red.
O, uwaga, z górki jedziemy. I zakręt. Trochę się tutaj wyćwiczymy. Hania, a ty ćwiczysz?
Oh, that's a very dark one. Oh, bingo! I see another one.
Hania, ćwiczysz czy nie?
Yes.
Tak?
So bingo!
Bingo. Taka gra, gdzie szukacie samochodów w jednym kolorze.
It's all different behind. See?
So now it's
Dzisiaj szukamy czerwone, ale zazwyczaj jest żółte.
No, you're three. You were at two.
Żółte trochę trudniej znaleźć.
I was at four.
whoever gets the next one wins.
Uff. Ciepło dalej. <laughs> Ale już w następnym tygodniu ma być troszeczkę chłodniej. Co?
I want to find a cow for being sick. Then
I'm tired, so I'm going to go behind you guys.
Kacperek.
bingo, really don't.
I tak z niczego już mamy niedzielę, kochani. Także Wojtek pojechał z chłopcami na mecz. Adaś ma dzisiaj mecz. Oryginalnie miał mieć wczoraj, w sobotę, ale dlatego, że u nas padało, padało w Richmond, tam gdzie grali, to przełożyli go na dzisiaj. To jest jeden taki z ważniejszych meczów, bo jeżeli wygrają ten mecz, to mają szansę jechać na stanowy turniej do Kalifornii. Już zobaczymy, jak to wyjdzie, jak wygrają i co będzie dalej. Ja zostałam w domku, właśnie tam z tyłu gotuje się schabik, także zrobimy schab w sosie. Nie gotuję, tylko dusi. Zrobimy schab w sosie i zrobimy ziemniaczki. A w międzyczasie, jak to już jest prawie gotowe, a ich nie będzie przez jakiś czas, to podskoczymy sobie do sklepu. Zobaczymy, tak się zastanawiam, TJ Maxx czy Marshalls. Muszę włosy niedługo zrobić, bo siwe idą. Nie obejdzie się bez siwych. Także dzieciaczki na dworze tutaj są. Jest po prostu superowa pogoda. Prawdziwa wiosna dzisiaj, po wczorajszych deszczach. O, jeszcze chciałam Wam pokazać tutaj z tyłu za mną. Patrzcie na te piękne bazie, co stoją. Dostałam od mamy. Także pięknie stoją i jeszcze baranek <laughs> wielkanocny. No nic, sprzątnie się go z czasem. I dobra, zbieramy się, podjedziemy do sklepu. Będziemy może, potrzebuję poszukać sobie sukienki jakiejś na komunię siostry syna. Także jak znajdę coś, to zobaczymy, a jak nie znajdę, też jest ok. Mogę zawsze coś wybrać może z szafy. Coś tam się zawsze znajdzie. Ale popatrzymy, co mają teraz na wiosnę, na lato, właśnie z takich sukieneczek i ogólnie co mają w sklepie. Jedziemy. Gdzie wy jesteście tam?
Back in my spot.
No i jak zejdziecie?
And I don't know how I'm going to
No, jak zejdziecie stamtąd?
but I know a way so she can get down on this, then get out.
Co, potrzebujesz pomocy? Tam się nie wciskaj dalej. Trzeba zejść tak, jak się weszło. Aniusia?
I have a different way to get out.
No ale po kolei jeden i drugi.
And I forgot that we went out of the car.
No, jakie fajne z tymi.
And then I forgot to tell you.
A to plastikowe są. Nie? I popatrz, ananasy są tak samo. Fajne?
Mm-hmm.
Bigger one than the one.
Mhm.
No, that's not.
I te tulipanki też nie są brzydkie.
Do you want something?
I have something just like that, but it's not a ball.
Za 10 dolarów. I takie coś. Nie potrzebujemy kart na razie. Na karty kredytowe.
I'm not gonna hold this the whole time. I wanna hold on this.
Za 7. Zaczekaj, powąchamy tą świeczkę. Co to jest?
Mm-hmm.
Apple Blossom. Mmm.
Can you please hold this?
Mmm.
Wait, Mama, I just know the way to hold this. So put your two fingers like this, see? 1, 2, then you do the rest like this, see?
Mhm. No. Wielgachne. No, ja już mam kubeczek w rączce. Mogę chodzić. Potrzymaj, mama, nie? Pójdziemy na sukienki. Ciocia chyba była tutaj na sukienkach, co?
Yes, I was close to this stuff.
Okej. Wow.
Fajne kolory. Hanisia robi zakupy. Aż muszę podejść bliżej. Patrzyłam na nią. Wiesz co, nie jest głupia, ale mam podobną. Patrzcie, jak szuka. To jest dziewuczyna. Okej, nagrywamy tak dużo, tylko dlatego, że dojechała do mnie siostra. Także mamy strasznie duży wybór i myślę, że może coś znaleźliśmy fajnego. Nie, siostra?
I hope. Mam nadzieję, bo już mam dosyć jeżdżenia za kiecką.
No właśnie, także poprzymierzamy, pokażemy Wam, co fajniejszego, to co niefajne, to nie będziemy pokazywać i zobaczymy. Ale jeszcze musicie zobaczyć Hanię tutaj z jej wyborami.
Hanisia, pokaż.
Ile tutaj masz tych sukieneczek? Wow! Czy to nie jest prześliczne?
I really like that one. But the most one I really, really like is this one and the other one.
No, tylko spadają. Za 20 dolarów są te sukieneczki. One z kapeluszem przychodzą, a ta jest fajna, jest za 10. Będziesz przymierzać?
Can I take my shirt off and my skirt?
Tak.
No.
Dobra, pierwsza kreacja, tylko tutaj światło nie jest super ekstra, ale ta niebieska jest fajowa. Ten guzik tutaj, nie?
Yeah.
Masz zły biustonosz do tego.
Sorry.
No czekaj. Tak. Weź. O! Nie, ta jest super. W ogóle bardzo mi się podobają te kolory. Ona jest taka trochę, można by powiedzieć, plażowe kolory. I kosztuje 20. Tylko czuję, że nie wiem, to jest chyba SK.
To jest SK.
Myślisz, że ona... Does it look like it's too small? Jakby była medium.
Ale tak jak tutaj i myślę, że tutaj troszeczkę może by zeszła w dół, jakby była medium.
Ale nie, ja nie wiem, czy... A myślisz, że powinna?
I don't know.
Pokaż. Jak, podoba Ci się, czy nie? To światło jest takie okropne, nie widać tych kolorów. Ta jest śliczna, tylko że ta kokardka, kochanie, idzie do tyłu. It goes on the back. And the hat goes like this. A ja taką przymierzam i powiem Wam, że ta sukienka jest super wygodna. Fajnie leży. Włosy moje. Tutaj te rękawki są takie. Jest po prostu fajowa.
I like it this way.
Bardziej mi się podoba od tej niebieskiej. I ona jeszcze ma takie tutaj rozcięcia po dwóch stronach.
Mama, I like the yellow one more.
Tutaj z tymi guziczkami. Małgosia, sprawdzisz, po ile ona jest?
Tak.
Look, Mama, it looks better like this.
Yeah, looks like ceny.
Nie wiem, o, tutaj jest. O, widzę.
It looks better like this, Mama.
25. Jest fajna, bardzo fajna. A ty? Pokaż.
And it looks better like this, see?
Ten kolor nie jest w ogóle dla ciebie.
Mama!
Ale ja mam to samo, taki sam problem.
Czuję się jak stara maleńka.
<laughs> Co to za wyraz?
Hania, poczekaj.
<laughs> Oje, teraz!
O, czekaj. O, no.
No. Super.
Jej!
Kwiatowa propozycja. Bardzo kwiatowa.
I really good.
Pokazujesz się w tej zielonej? Tylko jest przymała trochę.
Where's my hat?
Ale tak, wiesz co, tak w kamerze ona bardzo fajnie wygląda.
Tak?
No. Ta jest zakwiatowa. Ona jest fajnie uszyta w ogóle. Tutaj z tym rozpierdkiem. Tylko że jest, ta znowu jest przyduża moim zdaniem. No śliczna. My, o, fajnie, wszystkie na niebiesko.
I would take the blue.
Lubisz tą niebieską, Hania?
Yeah, because my favorite color is blue. Let me get
Ja mam taką granatową, nie widać tutaj dokładnie. A tutaj jest taki jakby pomarszczone na gumce kilka. To oczywiście schowa fałdki, jak są jakieś. Nie wiem, o co w tym chodzi do końca. Czy tak? Jak tak jest, to nawet okej wygląda, nie? No.
No.
I fajny jest ten wałeczek tutaj na szyi. <laughs> Co?
Może powiesz inny wałeczek.
O, tutaj te wałeczki. Nie, nie wyglądaj sobie. Twoja wygląda, powiem ci szczerze, trochę piżamowo.
A wygodna jest, ale trochę przymała.
No. I to tutaj wcięcie.
I tutaj to cięcie
Mama, I can just hold it like this. I have to bend my knee to go like
Nie, nie idzie. Pięknie. Lubisz tą niebieską? Wyglądasz prześlicznie, słoneczko.
I wish I had a hat to cover my head.
No ta akurat nie przyszła z kapeluszykiem. Następny stroik. Haniusia pierwsza.
I don't like it.
Nie lubisz? To that's okay, nie musisz lubić. Nie ściągaj teraz, nie ściągaj, bo my nagrywamy. Okej, okej, to idź tam ściągaj do tyłu.
No.
Tutaj nie, no te nogawki skracają totalnie. Jakby szło kwiatki do samego dołu, to jeszcze moim zdaniem to by się tak prezentowało.
dało.
A moja jest... Czuję się jak taka <laughs> grzeczna dziewczynka. Trochę tak babciowaty ten...
Nie, to nie jest grzeczna dziewczynka, to jest babciowate.
No nie? Taki babciowaty te kwiatuszki, ale najlepsze to jest zrobione, Małgosia zauważyła, że są dwa kolory niebieskiego z tyłu.
Jakoś zafarbowane to jest.
To już wiemy, czemu to przyszło do Marshalla.
Jest pięknie. No, ta sukienka jest superowa, moim zdaniem. Okej, a ta na pewno nie na komunię, bo jest bardzo duże wycięcie, ale bardzo fajnie leży, tylko chociaż do końca. Czemu mamy tutaj sznureczki pod ramionami? Are you supposed to do something with that?
No.
Czy to idzie może na ramię i tak powinno schodzić? Kolory są bardzo fajne, chociaż nie oddają się w lusterku tutaj.
Nie, w lusterku totalnie nie daje to.
Okej, no. Małgosia się zastanawia nad tą niebieską. Tak czy inaczej ja chyba sobie jej nie wezmę, jeżeli ona weźmie.
Sorry.
Mi się bardzo podoba. Ale nic, wymienimy się. Ja sobie wezmę tamtą drugą i jak coś, to się wymienimy na jakąś inną okazję.
Okej.
Ta, co przymierzyłam, jest bardzo fajna. Krój jest superowy, to jest DKNY. Sorry za to światło jeszcze raz. I tylko że już jest droższa, ale krój jest bardzo ładny, taki klasyczny, elegancki. No widać ciebie przecież. Nawet można ją sobie założyć do wedges i też będzie fajnie wyglądała. Dobrze, my już jesteśmy w domu, także kończę obiadek. Tam z tyłu obrałam właśnie ziemniaczki i rozpakowujemy się. Oczywiście Hania smutna, bo nie ma z kim się bawić. Danielek już pojechał do domu. Kupiliśmy sukienki, był troszkę problem wybrać, bo Hania się nie mogła zdecydować, ale ostatecznie, spróbuję tutaj wyciągnąć Wam, żeby pokazać, zdecydowała się na tą, co mi się bardzo podobała, także ma tutaj takie fajne guziczki z tyłu na plecach i do tego jest kapelusz. Także bardzo fajna, bawełniana, super. Jeszcze sprawdzimy to na 100%. No, 100% bawełny, także perfekt. I ona kosztowała, wieszak mi leci, zaczekaj kochanie, 17 dolarów. Malujesz? Dobrze. Także tak, a ja poszłam z tą żywą sukienką i moja siostra sobie kupiła tą niebieską. Także fajnie, bo jeżeli coś, to jakaś inna imprezka czy cokolwiek, to możemy się zawsze wymienić, jeżeli byśmy chciały. To ta niebieska też mi się podobała, ale jej się chyba bardziej <laughs> podobała. Także ona kupiła tamtą, ja kupiłam tą i ta sukieneczka moja kosztowała 25 dolarów z Marshallu. Marshall to jest tak samo jak TK Maxx. Myślę, że już Wam mówiłam, to jest z tej samej kompanii. To jest z Australii jakiś designer i nazywa się Abel the Label. Także coś takiego. No, także zakupy się udały. Teraz czekamy na chłopców. Już Wojtek pisał, że jadą do domu. Nastawione ziemniaczki. Ja się z Wami żegnam. Kończymy, <clears throat> przepraszam, kończymy nasz weekend. Mam nadzieję, że Wasz weekend był udany i zobaczymy się wkrótce. Na razie, pa, pa! Szybka zmiana planów. Mecz przegrany. I no i co? Nie będzie pomiędzystanowego turnamentu, ale jeszcze jest szansa na Colorado, także zobaczymy, jak to pójdzie. Chłopaki jadą do domu, ale nie mają ochoty na schab. Dzisiaj mają ochotę na hiszpańskie. No, trzeba poprawić humor Adasiowi, szczególnie mi się wydaje, a wiem, że on lubi takie meksykańskie, hiszpańskie jedzenie. Także spotkamy się z nimi już pod restauracją. Schabik się nie zepsuje. U nas <laughs> jedzenie rzadko kiedy się wyrzuca, ponieważ no, jest trzech chłopaków w domu. Będzie obiad jutro po pracy jak należy. Także zasuwamy na poprawę humoru. Albo tak o, po prostu. Ale najśmieszniejsze, że ja w kuchni miałam taki rozgarbik, czy nie wiem, jak to się mówi. Lunch już szykuję, owoce pomyłam, Hani szejka robiłam, nie? Tam z bananów i z truskawek. Co tam jeszcze? Sos kończyłam. A Wojtek, no będziemy za tyle i za tyle. No to ja patrzę na zegarek, mam 10 minut, żeby to uprzątnąć. O, tutaj otworzyliśmy sobie, zamknę sunroof, bo wieje. Także mam nadzieję, że w miarę to ogarnęłam i jedziemy teraz. Oj, Hania, you okay?
Yeah.
Położyć ci sweatshirt na to krzesło, żebyś mogła sobie usiąść?
Like, I feel like we're gonna finally see how dangerous they are in Europe.
Mama, so I got the green spicy thing and I'm gonna try.
As I mean, they're like impossible in the Premier League. Like, they'll be losing by like 10 points, and they'll probably still come back because they just like keep going.
Dobra.
Bye, sir.
<laughs>
Don't look at me, Mommy.
Dobrze, najedzeni, wracamy do domu.
Do, D, D, 3,
Koniec niedzieli. Jest już 19. Także późna kolacja, kolacja, obiad.
D, do, ba, ga, ga, do, ba, ba.
Zbieramy się na koniec dnia. Trzeba się troszeczkę, troszeczkę odpocząć po dzisiejszym bieganiu.
D,
Także jeszcze raz mam nadzieję, że mieliście fajowy weekend i do zobaczenia następnym razem. Na razie, pa!
What are you recording?